Siemaneczko, Mamiński Marcin. Dziś pokażę Ci kilka przykładowych ćwiczeń, dzięki którym szybciej na pewno nauczysz się stać na rękach. Przed przystąpieniem do nauki stania na rękach, jeśli jesteś osobą początkującą, zalecałbym w pierwszej kolejności, żebyś wzmocnił swoje ciało, ręce, a oto kilka przykładowych ćwiczeń.
It's Mix on the beat. This is Mixwa Production.
Ważna informacja, nie musisz robić pięćdziesięciu pompek, pięćdziesięciu dipów i tym podobnych ćwiczeń. Może się okazać, że zrobisz dziesięć piętnaście pompek na przykład i też będziesz w stanie się nauczyć stać na rękach. Chodzi głównie o wzmocnienie naszego ciała i rąk. Na tym etapie ćwiczeń zwróć uwagę na łokcie i ręce, żebyś miał wyprostowane. Jak będziesz miał łokcie po prostu zgięte, możesz się przewrócić. Po drugie, zwróć uwagę na brzuch, żebyś miał spięty i po trzecie palce. Staraj się je wbijać w ziemię. Po prostu będzie Ci łatwiej złapać równowagę i nie przechylić się do przodu. W momencie, jakby mnie przechylało do przodu, staram się wbijać palce w podłoże, czyli robię coś takiego i automatycznie prostuje mnie. Teraz stanę na rękach, pokażę Wam, jak to wygląda.
Stoimy. Przechylanie. O. I już. Ćwiczenia, które przed chwilą pokazałem, są dla Ciebie proste. To zachęcam Cię do nauki bezpiecznego upadania. Kolejnym etapem jest stanie na rękach z asekuracją. Wy stoicie, ktoś Was asekuruje, a następnie chodzenie na rękach z ugiętymi nogami. Jeśli planowaliście chodzenie na rękach z ugiętymi kolanami, teraz starajcie się je prostować. Na zakończenie y, proponuję nie kupować y, nie wiadomo jakiego sprzętu, nie wiadomo ile kasy wydawać. Można się naprawdę wiele nauczyć, ćwicząc na samej podłodze. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie stania na rękach, piszcie. To by było na tyle. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Do następnego.